Siemano widzowie, z tej strony ZAKRZAK i w dzisiejszym odcinku możemy grać tylko nowymi mitycznymi kurami. Dokładnie tak, wczoraj w Fortnite zostały wprowadzone mityczne, w sensie złote oraz fioletowe kury. Po wyeliminowaniu takiego mitycznego kurczaka dostajemy z niego przedmiot, fioletowy bądź złoty, no i właśnie tymi itemami możemy dzisiaj tylko grać. Polecam oglądać do końca, bo będzie się działo naprawdę dużo ciekawych i naprawdę będzie też jedna zabawna rzecz. Czy uda mi się wygrać? No właśnie tam zobaczycie tą zabawną rzecz. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzowie, koniecznie zostawcie suba na kanale, żeby niczego nie ominąć oraz być na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje właśnie na kanale. Zostawcie łapę w górę, byłbym mega spoko, jak udałoby się dobić dwa tysiące łapek, oraz zapraszam was na mojego Insta i drugi kanał ZAKRZAK dwa. Pamiętajcie o guziku ZAKRZAKYT w sklepie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć. Dzięki wielkie wszystkim za to. No ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania odcinka. No więc ja już jestem w gierce i dzisiaj gramy tylko lutem z kurczaków. No bo na pewno, jak przed chwilą mówiłem, kurczaki w pewnym sensie na mapie oszalały. Latają, dziobią nas oraz wyrzucają nam złote i fioletowe itemy. No i właśnie w tym odcinku postaramy znaleźć dzisiaj kilka takich kurczaków fioletowo-złotych i zabrać jakieś z nich przedmioty. Na streamie dostałem złotą pompę, złotego kałacha, więc jak dostanę taki lut, to będzie idealnie. Lecimy oczywiście na moją miejscówkę, bierzemy Spidermany i szukamy jak największej ilości tych właśnie kurczaków. Mam nadzieję, że nam to się uda, więc zaczynamy. Bo ogólnie kolejna ciekawa rzecz jest taka, że zostały wyłączone wszystkie zwierzęta właśnie oprócz kurczaka. Dziki, wilki, nie wiem, raptory pewnie na trybach specjalnych, no, no wszystkie zwierzęta zostały jakby wyłączone, a na nich miejsce weszły kurczaki. I teraz mamy giga dużo kurczaków w grze. Myślę, że jeżeli graliście od wczoraj, to widzieliście, ile ich jest. Zaczynamy. Podnosimy oczywiście Spidermana, małe potki też bierzemy. No, no możemy się leczyć i używać Spidermanka i znajdować kurczaki. Kolejne Spidermany, chociaż w sumie to mi się nie przydadzą, więc nieważne. Na dobry początek przydadzą mi się jeszcze jakieś macy, w przypadku gdyby, nie wiem, ktoś mnie zaczął dojeżdżać, to wiecie, musiałbym uciec. No bo muszę najpierw znaleźć kurczaka, bo inaczej to nie będę miał się w ogóle czym bronić, więc może ja idę w poszukiwaniu kurczaka. Poczekajcie, widzowie, mamy kurczaka, <laughs> ale zwykłego, okej, to zwykły raczej nam się nie przyda. Tutaj też jest fioletowy, dobra, dobra. Dobra, mamy go tutaj, widzowie, siema kurczak, ty no przecież ja mogę go zboksować, ja o tym w ogóle nie pomyślałem. Dobra, boks, boks, <laughs> dobijam go kilofem i mamy, słuchajcie, yy, kałacha. No jak na pierwszy item, w sumie po czasie, nie wiem, dziesięć sekund szukania, to, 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 to jest dobrze. Jest nawet, bym powiedział, mega dobrze. O, lama jest tutaj, czy jak jej wcześniej nie widziałem? Dobra, widzę, idziemy po lamę. Siema, siema pani lamo, witam, witam. Czy chce pani już może odpuścić i dać mi ten lód, bo ja chcę kurczaków szukać. Dobra, widzowie, lama porobiona, a więc zabieramy sobie leczenie całe, znaczy całe, no to co potrzebujemy akurat, no i lecimy, słuchajcie, szukać dalej kurczaka. Gdybym znalazł jeszcze złoty kurczak, który dał mi by shotguna, obojętnie jakiego, może być wolny, szybki czy ten nowy, to powiem wam, że będę mega zadowolony. Wtedy to będzie koks. Ale że tutaj spada jakieś drzewo, ty gościu biegnie. Widzowie, ja udaję kurczaka, słuchajcie, dwóch gości biegnie. Ty, co tu się dzieje?
Ej, czy ja właśnie trafiłem na dwóch gości, co się teamuje? Halo, czy, czy wy to widzieliście? Takie tam ziomki się teamują, widzowie, tako! No on się chce ze mną teamować. Nie, nie ma takich rzeczy, nawet mi tutaj takich rzeczy nie rób. Widzę, musimy go porobić i jest w boksie u mnie, trzydzieści, trzydzieści, kilofa mu daję. Kilo za teamowanie, <laughs> dobra, ej, ale widzieliście to? Wzięli, stali sobie i kucali sobie i machali kilofami. Nie no, fajnie, fajnie ogólnie, nie? Fajnie, fajnie tam się chłopy teamują, nieźle, nieźle. Ej, czy to jest kolejny kurczak? Nie, to jest niestety kruk, a myślałem, że to kura. Halo, halo, czy mamy tutaj jeszcze jakieś mityczne kury? Bo ja bym potrzebował jakąś jedną chociaż, no same nie mityczne jakieś się trafiają. W ogóle zobaczcie na to, kury od teraz atakują nas, dziobią nas za jeden H P, widzowie, jak, jak będą chciały z nami walczyć. To jest mega ciekawe i w sumie fajna zmiana moim zdaniem. Dajcie znaka, co o niej sądzicie, takie, no w sumie prawdziwe. No bo nie, że tylko uciekają, tylko też walczą z nami, no, to jest mega git. Wiecie, gdzie jest gościu? Gościu jest tam, ponieważ zeskanował teren i było widać, no to, że mnie zeskanował, więc na pewno tam siedzi. Czy ja chcę go podejść z samym kałachem? Nie wiem, aczkolwiek spróbuję. Ej, no nie wiem, jak byłem na streamie, ej, jest gościu, co tu się dzieje? Czemu on potkę rzuca? Nie rozumiem tego, co się dzisiaj dzieje, serio. W boksie go mam, okej. Wow, jest tutaj. Widzowie, zboksowałem go, nie dam mu wyjść, nie ma tamto, nie daję mu wyjść stąd. O, jasny gwint, kolejny gościu. Dostał kraka, ale ja też dostałem dużo. Słuchajcie, widzowie, uciekam, nie wiem, czy mi to się uda, ale ten gościu w skrócie troszeczkę mnie tam poskładał. Tak w sumie nawet nie troszeczkę, tylko bardzo. Oby udało mi się uciec, bo jeżeli się nie uda, no to będzie Lipton. Dobra, na szczęście uciekliśmy, więc idziemy szukać kolejnych kurczaków. I może jakiegoś leczenia dla mnie, tak przy okazji. Ale mówię wam całkowicie serio, jak byłem na live'ie, w sensie jak robiłem dzisiaj streama, to tych kurczaków było, nie wiem, pięć razy więcej. A w tej gierce nie wiem, czy one się nie porespiły, czy coś, czy, czy co się dzieje, ale no jest ich bardzo ogólnie mało. Naprawdę, wcześniej to było no po trzy cztery kurczaki koło siebie, a teraz po jednym. Chłop tam leci, czy ja chcę go trafić? trzydzieści, trzydzieści dostał, let's go. Tylko że ja mam zero H P, to lepiej chyba nie dojeżdżać w takiej sytuacji. Mam pewien plan, żeby wrócić już tam, gdzie byłem. O, jeny gościu! Nie no, czemu ja mam akurat zawsze gości, widzowie, gdy chcę coś powiedzieć wam, a no nie da się. Chciałem powiedzieć, że mam plan wrócić tam, gdzie byłem na początku, bo tam mi się dużo kurczaków całkiem respiło, więc może to jest dobry plan. Ej, kraka dostał nade mną chyba, próbuję go dojeżdżać. On jest gdzieś na dole, widzowie, słyszę go. Co jest grane, ty? Ej, no chłop jest jakiś niewidzialny, naprawdę. Tam jest kolejny, trzydzieści, trzydzieści, stówę dostał, let's go. Tam jest kolejny, trzydzieści. Jest tu, widzowie, ale mnie wystraszył ten Midas, zero ma. Siemano Midas, dobra, mamy Midasa pokonanego, yy, leży, leży, tylko w sumie po co ja go walczę, ja powinienem iść kurczaków szukać, a nie walczyć z gośćmi. Znaczy, teoretycznie rzecz biorąc, to już nie muszę yy, szukać żadnych kurczaków, no bo mam już jednak przedmiot z kurczaka, ale ja bym po prostu mega chciał znaleźć, widzę, jeszcze jakiegoś kurczaka w tym filmie. No bo wiem jedno, z samym kałachem, no to ja raczej nie wygram, okej, dostałem bombę. Tam jest jakiś kurczak, czy to jest mityczny? Nie, no to jest zwykły kurczak, no dlaczego zwykły? W ogóle jaka jest szansa na trafienie mitycznego kurczaka? To mnie bardzo ciekawi.
Czy jest na przykład taka sama jak na kruka, czy mniejsza? No i kolej, kolejny bez niczego, jasny gwincior. Weźcie się ten, troszkę zróbcie na jakieś mityczne, legendarne, proszę. Chłop tu jest, galaksji jakiś, nawalam go, trzydzieści, sześćdziesiąt. czterdzieści, zero, krak, nie, na hita jest, ja też na hita, aha, mm, mm, tak, czemu to zawsze tak się kończy? Ktoś zawinął mi mojego fraga, widzowie, a ten gościu był już na hita, więc yy, no super, super ekstra. Kolejny kurczak przed chwilą znalazłem, ale on też nie był niestety złoty ani fioletowy i ten też niestety nie jest. Dajcie znaka w komentarzu, czy macie jakąś taktykę na, na znajdowanie tych lepszych kurczaków, bo mi ich w ogóle nie daje. Ale że chłopy się tutaj nawalają? Czy ja chcę w nich wjechać? Nie no, jest, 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 jest złoty kurczak, widzę, dobra, eliminuję go. Co on dał? Jasny gwint, czy wy to widzicie? Tak, widzowie, on dał nam złotego shotguna, to nie jest żaden żart, więc zabierzmy go sobie, bardzo dziękuję. No to teraz ta gierka nabiera bardzo dużego sensu. Chłop na dachu. Dobra, widzę, lecimy w tego banana, nie ma to tamto. Nie, tylko nie granatnik, proszę. Ja tak nie lubię granatnika, w sensie to jest tak O P, dostał bombę. Panie banan, daj pan spokój, sto dwadzieścia cztery, box, bomba, no i leży banan. Ej, z taką pompą to ja mogę grać. Teraz nie no, lód z kurczaków najlepszym lutem. Możecie zostawić łapkę w górę, widzę, dla kurczaków za to, że dają nam takie kozak itemy. No i swoją drogą dajcie też znać w komentarzu, jaki najlepszy przedmiot dostaliście od kurczaka wy, a ja mam tutaj gościa. On potkę sobie pije, byczku, nie ma picia potki, jednak jest picie potki. On jest na dachu, czy ja chcę wlecieć na ten dach? No, spróbujmy. Ej, to są w ogóle moje macy, patrzcie na to. Dostał, leży, widzę, mamy piątego pokonanego, ale jeszcze była taka piłkarka tutaj chyba, co nie? No i gdzie ta piłkarka niby zniknęła? Poczekajcie, ona była i się zmyła, czy co? Czemu ona zniknęła? Ej, leczy się podobno ta piłkarka. Gdzie ten chłop jest w ogóle? Ty no gościu, widzę, po prostu zniknął, co nie? Nie wiem, nie wiem gdzie on jest, ale nie ma go. Wiem, on pewnie w wentylach siedzi, poczekajcie, rozwalamy tą ścianę. Możliwe, że tu jest. Co? Co? Nie, nie ma go. A może tutaj będzie? Poczekajcie, trzy, dwa, jeden, rozwalam. Też go nie ma. Czyli to znaczy, że jak rozwalę tego wenta, to on w nim będzie siedział. Teraz mam rację, prawda? Poczekajcie. Nie i nie. Co? To, to gdzie ten chłop? Ty, dobra, nie wiem, on jest niewidzialny. Łocie kręcę, ale mnie wystraszył. Tutaj był sobie, no to nieźle. Daszek, bomba, nie trafiłem. Dostał trzydzieści, musi wyjść, ale on wyjdzie inną stroną. Aha, on miał tak mało H P, że padł od strefy. No to G G, byku. W takim razie zostały nam tylko cztery osoby, no to lecimy po zwycięstwo, prosta sprawa. Znaczy, no, zapewne to nie taka prosta, ale może nam się uda, prawda? Wiecie, ja byłem pewny, że on ma, nie wiem, z dwieście H P, bo tam się leczył, leczył, leczył przez nie wiem ile czasu, a tutaj się okazało, że jedna pompa i po gościu. Czy w tym boksie ktoś będzie? Podmieniam ścianę, daszek. Nie, nie ma w nim nikogo, nieważne, nieważne. Tu się wyeliminowali, widzowie, jakiś ziomeczek pokonał drugiego ziomka, czyli pewnie tam jest chłop i ja tutaj i ten w środku. No to co, na razie czekamy, widzowie, siedzimy w naszej wieży i zobaczymy, co, co się w ogóle będzie działo tutaj na mapie. Chociaż czy tam na pewno ktoś jest? Poczekajcie, muszę to sprawdzić. Sprawdzamy! Tak, jest gościu, dobra, jest, jest, jest. Czyli jeden na dole, jeden na górce i jeden na drugiej górce i ja nie mam strefy, super. No to co, myślę, że najlepszą opcją będzie przejęcie H G K od właśnie tego to ziomeczka, więc zróbmy to. Siema byku, ja tylko zabieram ci high granda, czyli w sumie tak Jeden z ważniejszych rzeczy, żeby wygrać grę chyba. Znaczy na low groundzie też można wygrać, ale na high groundzie wydaje mi się, że jest troszkę łatwiej. Musimy patrzeć na tamtego ziomka, bo on na pewno będzie szedł w naszą stronę. No, no i przy okazji na tego, żeby się na nas przypadkiem nie otworzył. A że on ma spiderki, trzydzieści sześć dostał, let's go, zawsze coś. Marnujemy mu matsy, nie, że tak powiem. Spadł niżej, <laughs> okej, okej, spamię dalej, nie ma to tamto. No to jak oni sobie tak chillują, to ja też sobie trochę tutaj pochilluję. Leci na spiderku gościu, trafię go, no i szkoda, że nie trafiłem, bo miałbym likwidację. Ty, chłop tu jest, co on robi? trzydzieści sześć dostał, szkoda, że tylko trzydzieści sześć. Podmieniam ścianę, moja ściana, okej, daszek do boksa. Ue, dobra, on jednak mega ogarnia, więc ja lepiej się zawinę. Aha, fajnie, że dostałem od niego, super, super, ekstra. dwadzieścia, trzydzieści, crack ma, let's go. Bomba, no i leży, mamy i zostaliśmy jeden na jeden, aha. Czemu ja muszę mieć takiego pecha? W sensie ziomek se kampił i po prostu poczekał, aż będę miał loła i, i mnie walnął. No takiej końcówki gierki to się naprawdę nie spodziewałem. Widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być wszystkimi na bieżąco oraz niczego nie ominąć. Oraz jeżeli chcecie mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie. Dzięki wszystkim za wsparcie. No i co, ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka z całkiem zabawną końcówką. Widzimy się w kolejnych. Mam nadzieję, że filmy. Trzymajcie się, do następnego i piona.